Zakładka do książki to nie tylko praktyczny dodatek, ale także sposób na personalizację i ozdobienie ulubionych lektur. Dzięki platformie Canva można łatwo stworzyć własne, unikalne zakładki dopasowane do naszego gustu i preferencji. Tu Przemek z DrTusz i w dzisiejszym materiale pokażę, jak stworzyć i wydrukować zakładki do książki z pomocą Canvy. Zapraszam do oglądania. Otwarcie Canvy stanowi pierwszy krok w procesie tworzenia zakładek do książki. Po zalogowaniu się lub zarejestrowaniu, jeśli nie macie tam konta, znajdziecie się na głównym ekranie. Na górnym pasku narzędzi znajduje się wyszukiwarka, która umożliwia szybkie znalezienie danej frazy. My chcemy stworzyć zakładkę, więc wpisujemy zakładka i wciskamy Enter. Pojawiają nam się proponowane szablony, które są już gotowe. My chcemy utworzyć nowe, więc klikamy Utwórz nowy projekt. Po otwarciu projektu z lewej strony ekranu znajduje się menu z różnymi opcjami, które pozwolą na personalizację zakładek do książki. W tym menu znajduje się szeroki wybór narzędzi, takich jak różnorodne czcionki, atrakcyjne obrazki, kreatywne grafiki czy inspirujące zdjęcia. Korzystając z tych opcji, możemy nadać swoim zakładkom niepowtarzalny charakter i wyjątkowy wygląd. Dopasowanie wyglądu zakładek do swoich preferencji jest niezwykle łatwe i intuicyjne. Możemy wybrać spośród różnorodnych czcionek, aby nadać tekstu na zakładkach odpowiednią formę i styl. Dodatkowo możemy również eksperymentować z kolorami, wybierając paletę barw, która najlepiej odpowiada naszym gustom oraz harmonizuje z tematem książki. Nie zapomnijcie również o dodawaniu grafik i obrazków, które mogą wzbogacić wygląd zakładek i nadać im indywidualny charakter. Więc zabierzmy się w takim razie do projektowania naszej zakładki. Pojawia nam się puste okno. My chcemy wprowadzić kolor tła zgodny z naszą kolorystyką. Możemy użyć już wcześniej dodanych przez nas obrazków. W tym wypadku będzie to postać naszego Brand Hero, czyli Rudego.
My w naszym projekcie chcemy wydrukować naraz 6 takich zakładek, więc w projekcie naszej zakładki w Canvie wybieramy opcję Powiel stronę i powielamy tą stronę, aby uzyskać 6 takich samych zakładek. Dodatkowo możemy zmieniać po prostu sobie to, co jest już dodane, zduplikowane. Tak, każda zakładka może wyglądać indywidualnie, natomiast my wydrukujemy 6 takich samych zakładek. Aby przejść do wydrukowania, musimy wybrać opcję Udostępnij, znajdującą się w prawym górnym rogu. Zaznaczamy opcję Pobierz. Sprawdzamy typ pliku. Tak, chcemy to wydrukować, zapisać w pliku PDF, żeby później było nam to łatwiej zedytować i wydrukować. Pobieramy. Po otwarciu zapisanego pliku pojawia nam się naszych 6 zakładek. Klikamy Drukuj. Zaznaczamy drukarkę, na której chcemy, aby zostało to wydrukowane. W tym wypadku będzie, jak widzimy, to Brother MFC J4420DW, który stoi obok mnie. Docelowo, podstawowo będzie to otwarte, tak, tutaj w rozmiarze, czyli standardowo. My natomiast chcemy to wydrukować wszystko na jednej stronie, więc zaznaczamy opcję wiele. Strony na arkusz będą własne i 3 przez 2, tak jak widzimy na ekranie podglądowym, będą to 3 zakładki jakby w górnej części strony, tak, i 3 w dolnej. Zmieńmy jeszcze jakość wydruku na wysoką. Ważnym jest też, aby dobrze dobrać papier, na którym mają być wydrukowane nasze zakładki. Najlepiej jest wydrukować takie zakładki na gramaturze od 200 gram na metr kwadratowy w górę. Przejdźmy zatem do wydrukowania i sprawdzenia, jak będą się prezentować nasze zakładki. Po wydrukowaniu można wyciągnąć nasze zakładki z drukarki i starannie wyciąć każdą zakładkę, korzystając z nożyczek lub gilotyny. Po wykonaniu powyższych kroków będziecie mieli gotowe spersonalizowane zakładki do książki, które będą idealnie wpasowywać się do ulubionych lektur. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!